Witam was w kolejnym gameplayu z gry Call of Duty Modern Warfare 3, czy jak to tam woli komentarzu. Mapa, na której gram, to Hardhat, Hat, a nie Hot, żeby ktoś się nie pomylił. I gram tutaj TDM-a z Roachem, czy tam strzałem, jak to tam woli. I jesteśmy oczywiście razem w teamie, bo gdybyśmy nie byli, to pewnie bym miał straty na minusie. Kolejne, co tam mówić miałem, to czy chcielibyście, abyśmy ja z Roachem nagrali jakiegoś co-opa z multiplayer? Może być zwykłe, może być survival, jak to tam woli. Możemy obydwa nagrać. Tylko że oczywiście raczej mamy taki problem, że by było tak, że albo że ja bym tylko gadał, albo byśmy pododali komentarz. Ale to potem pod koniec gameplaya potem powiem. Teraz tak, broń, jaką gram, to AK47, celownik laserowy, Red Dot, jakby kto tam wolił. Perk, zmniejszony odrzut, czyli odrzut zwyczajnie. Paczka pierwsza moja. I tutaj chciałem was uprzedzić, że będzie ścina około w drugiej minucie filmu, ponieważ będzie zmiana hosta i niestety filmik się rozdzielił na dwie części. Zawsze tak jak się zmienia host. No i nie będzie w całości ten filmik. Znaczy będzie, ale będzie tak niezbyt fajnie sklejony. Dobra, kolejne, co to miałem powiedzieć, to. Moje EQ to jest dwa flesze i syntex. I tutaj będzie ścina. Ok, tutaj już po ścinie. Jak widać, w tym samym miejscu. No i tam dalej, co ja to mówiłem. To teraz moje perki. Moje perki to zwinne ręce Pro, bezkompromisowy i jeszcze Stalker Pro. Teraz tak, pierwsze to zwinne ręce dają to, że szybciej przeładowujemy i szybciej zmieniamy bronię. Drugi perk, bezkompromisowy, daje to, że jednego killa mniej do killstreaka, a pewnie na próbę nie dawać to co w MW2, czyli jeden kill mniej, znaczy jeden dead mniej do dead streaka, nie? Kolejny to był Stalker. Na zwykłym to chyba było szybsze przybliżenie, tak z biodra do oka, można tak powiedzieć. A na pro daje to, że na przykład taki Claymore wybucha po 5 sekundach, kiedy obok niego przebiegniemy. Więc mamy dużo czasu, żeby jeszcze spokojnie można zabić parę osób. To już chopera odpaliłem pierwszego. Paczka.
I gramy dalej. Kolejne to PP90M1. Miałem nagrać komentarz, jak będę miał złoty kamuflaż na tej broni. Oczywiście nabiłem złoty kamuflaż i chciałem coś tam nagrać. Już tam nawet miałem takie dobre staty 10 na 2 i dobrze mi szło, ale w tym akurat meczu, o którym teraz mówię, było potem... O, drugi team zaczął się wkurzać, zaczął kampić. No i to już nie była gra i mój wynik końcowy to był 16-20, coś tak, nie, 20-16. No, niezbyt dobry, szczególnie, że tak dobrze szło na początku. A reszta to takie 15-10, ja takiego czegoś nie mam zamiaru na YouTube dawać. Za cienko jak na mnie, mogę się postarać na więcej. Tutaj padłem, tak trochę zlamiłem. Kolejne co tam mówić miałem, to już chyba... Aha, martwa cisza. Może nie wiecie o tym, raczej na pewno nie. W MW2 na Commando Pro dawał to, że... Śmiesznie mi to znikło. Commando Pro dawał to na Pro, że gdy skakaliśmy w wysokości, nic nam się nie działo. Mogliśmy spaść i tak mieliśmy całe HP. To tutaj to samo daje martwa cisza, oczywiście tylko z tym spadaniem, nie z długą kosą. I chyba o to chodziło, gdy mówili, że hej, komando wraca. No nie wiem, możliwe, że o to, możliwe, że nie o to. Kolejne co tam mówić miałem, to już chyba wszystko. Tak i o tym koopie możemy pogadać. Byśmy na pewno nagrali z poziomu trudny albo bardzo... Jest na pewno trudny, jeszcze coś tam po nim. Prawdopodobnie bardzo trudny, ale nie jestem pewien, czy on się tak nazywa. I byśmy z tego nagrali, żeby ten gameplay nie trwał godzinę, a też tyle miejsca na dysku nie mam. Jeszcze szczególnie, że mam przeważnie niezrenderowane filmiki. Zagrajmy w MW3, no to wtedy mam nie za dużo tego miejsca na dysku. Teraz mam akurat 100 giga, a mam tam jeszcze odcinki nagrane. No i byśmy mogli nagrać jak survival to na trudno albo very hard, albo zwykłego koopka takiego, że jakiś tam coś tam zrobi. Tutaj dubla zrobiłem i chopper się nabił, a podobno w MW3 tak nie można było robić. Tutaj choppera odpaliłem, jeszcze trzeci chopper. I oczywiście będzie koniec meczu. Ale jeszcze tylko ta paczka spadnie. Się śmiesznie odbiła. Kolejny IMS, czego to się mówi. No i koniec meczu. Wynik końcowy to był 33-7. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to plusikujcie albo minusikujcie, jeżeli nie podobało. I prosiłbym o komentarz, jak z tym survivalem, czy chcecie, czy nie.